Dobra, ostatni. Ostatni. Yy, dobra, czekaj. A, bo tu są te. Dobra, dobra, już pamiętam. A to czemu? A, dobra, ten śmieć tu musi pojechać jakoś. To patrz. Nie, nie, nie. Nie, czekaj. Dupa. Nie, czekaj. Ty, jak to działa? Nie, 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 to musi być tak. A on pojedzie tu, tu, tu się miną. Nie było cię? A no właśnie. Tu jakieś rondo musi być. Nie, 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 nie. To tak nie może być. Tu musi być tak. Patrz, on pojedzie tu, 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 tu. Tu musi być tak. Nie, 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 nie. Powiadomienie ci nie przyszło? No TikTok czasami skamuje, no. Dobra, i teraz tak. Mi się wydaje... Tu coś musi być. Bo teraz tak, puścimy go tak. No właśnie, właśnie, właśnie. Tu coś musi być. Tu, patrz. Tak, wiem. Tu zrobimy tak. I tutaj damy tak. Patrz, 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 patrz. On pojedzie i się zderzą. Dobra, gówno. <laughs> A nie, bez sensu, bo nie, to nie może tu być. Dobra, nie, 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 nie. To musi być tu. Tu. O, teraz. I teraz daję tutaj. Teraz będzie, patrz. Cyk. On wjeżdża tu, tu się miną, elegancko. On wjedzie tutaj, ten jedzie tu, pojedzie tam. No. Łatwo, co? O kurde, dobra. Dawaj teraz, teraz dodatkowe. Teraz będzie spi... O dobra, tu się boję klikać tego, dobra. Teraz dodatkowe, siema. O Boże. Mm. Już mi się nie chce. Puh, dobra, coś takiego. Okej, koniec. I tu jakieś rondo. O, coś takiego. Tu jeszcze zróbmy tak. I tu tak. Dobra. Pierwszy musi jechać pierwszy. Ma to sens? Patrz. On pojedzie normalnie dzidę tutaj. On, jedynka kliknie temu. Dobra, ten, czyli tak, ten śmieć musi jechać. Dobra, dobra, tego na razie nie. Czyli tak. Dopiero zacząłem. No dobra, w dupę, chłopie. <laughs> Patrz, on robi tu, czeka, czeka. Jedynka jedzie, tutaj. Trójka czeka. Jedynka jedzie. Tak, tak, patrz, patrz. To się samo zrobiło właśnie, nie? Tak ci tylko mówię. Pa. Cy... O nie, czemu? Czemu? O kurde, w dupę.
Dobra. Inaczej. On pojedzie tak. I teraz jest dobrze. Tu zrobimy tak. Patrz, teraz się zrobiło. Dobra, na, na tę trójkę, czwórkę nie patrzymy na razie. Czemu on nadal jedzie? Śmieć. Dobra, a patrz. O, tak zrobimy teraz. I teraz załapię tą jedynkę pewnie, co? O, teraz załapię, dobra, już mamy, okej. I tu, i tu, i tu. Co to jest? A, to czwórka musi kliknąć. Czyli trójka, dobra, trójka, dobra, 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 patrz, ja ci, ja ci powiem. Patrz, trójka po prostu robi tutaj, nie, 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 nie. Trójka zrobi tu i może nawet tu stanąć, bo to bez różnicy chyba. Nie, tu, nie, tu. Tu stanie, patrz. Tu stanie, pojedzie tu, tu bez sensu. Nie, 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 nie. Nie. Ona tak pojedzie, ale nie, nie, czekaj. Tak pojedzie tutaj i teraz ta, ta czwórka też by tu pojechała, ale to jakby, jakby tu było, o, coś takiego, co? Tak. Ale nie, nie, bo wtedy ta czwórka tutaj, a nie, to ta czwórka może potem zrobić tak. O, i patrz, tu będzie to. Złapie? Zobaczmy. Ale gówno, dobra. Ej, nie, to musi być inaczej. Patrz, a jakby było tak? Czekaj. Tu zrobimy tak. Tu tak, nie, tu tak. Teraz, patrz. To poczekaj, a nie, bo ta trójka szmata, gdzie ona jedzie w ogóle w dupę? No to trójka musi być tu, nie, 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 to to musi być tak. I tu tak. Nie, to musiało być tak. Nie, to też gówno. Ej. Czemu? Ten czeka? Nie, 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 no w dupę. Nie, to musi być jakieś rondo po prostu najzwyczajniejsze. On sobie tak wiedzie. Czekaj, one równo się zderzą tutaj, no właśnie, więc ten musi wyjechać tutaj. Może jechać tutaj. To może być takie coś. Tu się zderzają, czyli patrz, czyli robię tutaj. Tylko nie, bo to by musiała czwórka. Ej, to czwórka tutaj by mogła. Czemu tu nie może? Czemu? Czemu?
W ogóle nie wiem, gdzie jedzie. Tu się zderzą, bo są takimi szmatami największymi. Czemu oni to robią? Ej, tu się miną. Fajnie, co? I tu pojadą tak. Patrz, on pojedzie w tą stronę. No gówno pojedzie w tą stronę. W dupę jak się musi już zderzyć. Śmieć największy. Nie, to są tacy... Nie, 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 to są takie małpy do bicia. Przysięgam ci. Boże, nie. Klasik. Teraz tutaj problem. I teraz tam... Dobra, czekaj. On jedzie tu, tu. Poczekaj, czekaj, czekaj. Czyli... Czyli... Tu coś jest nie tak. Tu coś jest nie tak. Tu coś jest nie tak. Kurde, znowu to samo, że ta czwórka tam jedzie. Ta czwórka ma tam nie jechać. No w dupę. Czy ty to rozumiesz? Że ta czwórka ma tam nie jechać? Szmata największa, najgorsza w dupę. Nienawidzę czwórek. Poważnie ci mówię. Czwórki to są najgorsze. Nie lubię czwórek. Czemu czwórki są takie niefajne? Powiesz? W innej kolejności? Serio? No co ty w dupę nie powiesz? Od kiedy jest taka mądra? Znowu to samo! Znowu to samo! Police! Ej, w ogóle ja muszę jedno, żeby tu przecież zawinęli się, bo gówno będzie. On tu jedzie, tutaj, tu jest gówno, tak zwane. Gówno, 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 gówno. Aha.
Tutaj? Okej, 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 okej. Ty, a na przykład można w tej grze popełnić samobójstwo? Tak tylko pytam z ciekawości. Nie żeby coś. Nie? Kurde, szkoda. Nie, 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 nie. On tu po prostu jedzie, on tu po prostu jedzie. Tu się coś musi dziać. Ale nie wiem co. Patrz. Jedyneczka przejedzie, więc włączy tam. Dwójka przejedzie, więc znowu włączy w taki sposób, że ktoś będzie musiał tu zrobić tak zwane rondo pieprzone w dupę, największe dla śmieci. Nienawidzimy ronda. Poważnie ci mówię. Rondo to są takie kurwy największe. I tutaj, to jest, to jest moje ostateczne rondo. Mówię ci, teraz zadziała, patrz to. Powaga. Gówno, nie, zesra się. Zesra się tu, bo ten jedzie szybciej niż tamten. Ten się znowu musi zderzyć. Może być tak? Nie, to samo. Tu by było fajnie, jakbym jedno miał. Patrz, ja ci powiem. Jakby tu było tak. Nie, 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 czekaj. Tu bym musiał... Ej, czekaj. Tu bym musiał tak. Czekaj. O. O, tak. Tak by musiało być. I tu bym musiał dwa mieć. I teraz by było. Wiesz? Teraz by było. Poważnie ci mówię, teraz by było. O, patrz. Gówno! Czemu to tak teraz jedzie? A, bo to mógłbym na przykład tak jechać. Tak by mógł jechać? Nie. To i tak tu się zderzyły. O co tu w dupę chodzi? Wcześniej miałem tak. To nie, bo to będzie otwarte. Wersję premium? Chłopie, daj spokój.
Ty no w dupę, rozumiesz, że ja dzisiaj zrobiłem oprócz tego poziomu jeden level? I zrobiłem tamten, ja tamten level zrobiłem w, nie wiem, w trzy minuty. I siedzę i się z tym męczę. <laughs> To jest niesamowite. Serio, to tak działa w dupę. Serio, w dupę to tak działa. To musi być jakieś takie głupie rondo. Już mi łeb paruje. Nie wiem, no zawsze coś musi być nie tak z tą pieprzoną trójką. Już mnie tak denerwuje ta szmata. Tą trójkę zrobimy tak i mnie to nie obchodzi. Tu zrobimy rondo. A tu nie wiem, co zrobimy w dupę. Tu się, tu się będą zabijać. Szmaty najgłupsze. No tu się zawsze zderzą. Ty w dupę zawsze jest źle. Albo jedni, albo drudzy. Zawsze muszą się zderzyć. No tak nie może być. Tak też nie może być. Ta czwórka... Ta czwórka jest szmatą. Wyobrażasz to sobie? Poważnie ci mówię.
Ale to jest dziwko. Tak by mogło być, o. Teraz on tam jedzie dłużej. Tutaj wjeżdża. I tu, no mówię, mówię, i tu by musiało być tak. Tu by tak musiało być! Ale się tak nie da! Nie da się! Rozumiesz? Bo te tory to są takie szmaty. Nie da się, no. Nie da się. Tu te ronda to są nie wiem po co. Ja pierdzielę, przysięgam ci, że coś bym komuś zrobił, nie? Powaga. Tu i tak się zesrał. Nie, ta czwórka to jest... Jaki to jest śmieć. Siemka, siemka. Godzina minęła. Chłopie, daj żyć. Pomóc. Nie, nie, ja dam radę. Powaga. Ja dam radę. Naleję sobie wody. Chwila przerwy. Żeby, żeby, żeby włączyć mózg. Bo ja teraz bez mózgu, bo był challenge bez mózgu, wiesz? Był challenge bez mózgu. Patrz, teraz włączam mózg normalnie tak o. Włączam. O, kocham wodę. Woda to jest w tym, co ja miałem przed chwilą, a ja nie wiem, co ja miałem przed chwilą. To było dobrze, nie? Powaga? To było dobrze, nie? sto procent, patrz, to było dobrze. Mówię ci, jak jest. To było dobrze, nie? Dobra, w dupę. Tu było, to było dobrze, nie? To było dobrze. No nie będę tego sprawdzał w dupę. Nie po to kupiłem gierkę, żeby przechodzić te levele na internecie. No w dupę, no. Poważny jesteś?
Tutaj zrobię, patrz, i teraz to mi nic nie da. I przez to, że to mi nic nie dało, to zaraz wyłączę tą grę. Dobra, rondo mam. A skoro mam rondo, to po prostu wystarczy zrobić gdzieś drugie rondo. Co nie? Odbicie lustrzane w dupę. No tu mam jedno i co? I co? Mam tu zrobić drugie rondo w dupę? Co ty pieprzysz? Co ty pieprzysz? Że to tak ma wyglądać? Przecież jest bez sensu. No tu się zderzył w dupę śmieć. Po drugiej stronie, co w sensie, że tu? No ale poczekaj. Do tego ty musiał zatrzymać? Nie, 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 nie. Tu bym musiał zrobić tak. Tu zrobię tak, on pojedzie tu, ale ten pojechał tam w dupę. No co to jest, no? Co to w dupę jest? Jesteś poważny? Ej, on się będzie zawsze w kółko kręcił, tak? Nie może tak być. Coś tu jest nie tak. Coś tu jest nie tak. Ty, no mówiłeś, że dwa ronda w dupę są takie same. Się zdecyduj. Mm. Ja bym dał tu. Ale które? Do góry czy na dole? Teraz. Teraz! Nie. <laughs> Klasik. Dobra, patrz. Teraz. Nie, czemu? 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 Teraz. Ty! Zrobiło się! Zrobi się? Ty, zrobiło się! O, w dupę. <laughs> Co za szmata. Nie, nie, ten level to, nie, nie, to jest, to jest jakiś scam w dupę, że to tak długo było. Dobra, ej, ale testa, zobaczmy, co tu jest. O, w dupę, co to? Co to? Co to? Co to? Drugi ten?
Ej, no nie mam, czemu? Aha, dobra. <laughs> Dupę. Patrz, ale, ale jestem mądry, co? Patrz, jak levelki idą, patrz, jakie łatwa gra. Ja pierdzielę, ty. Jak ty się mogłeś męczyć z tamtym poziomem tak długo? Patrz, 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 jakie to jest łatwe. Ale łatwy level. Ty, co tu się stało? Tej, co tu się dzieje? Ej, co tu się dzieje? Tak? O, teraz, dobra. Ale łatwa gra. Ale łatwa gierka. Ja pierdzielę, ty patrz, jak idzie. On jedzie tak. Ten jedzie tak. Nie, nie, nie. Czekaj, czekaj, czekaj. Tak. O. Ale łatwa gra. Ja pierdzielę, jaka łatwa gierka. Patrz, jak to idzie. Ale odprężające te levele, co? Co to w dupę? A nie, poczekaj. A, dobra. Eee... Dobra. Ktoś musi komuś kliknąć. A, dobra. To ten musi kliknąć, sorry. Zajebałem się. To musi być tak. <laughs> Funkcje mózgowe w normie. No ci mówię, powaga. Tu jest jakieś takie rondo. Coś tu się będzie działo. Nie, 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 czekaj. O, coś takiego. Powaga. Pa, on se kliknie tu, ten pojedzie tu. Ty, no ale ładna gierka, co? Kurde, jak się fajnie gra w tą grę. Ja nie mogę. Ale przyjemna. Dobra, już mi starczy. Pa, pa, jak polecieliśmy. Widziałeś taki speedrun gierki? Dobra, T dwanaście tu. Ej, ale nie, nie jest tak źle, patrz. Raz, dwa, trzy jeszcze, aby. Czyli jeszcze tak, wiesz, tak z sześć H jeszcze, nie? Wiesz, o co chodzi? Dobra, jeśli tego nie zrobię w cztery minuty, mm, to teoretycznie mógłbym odpalić y, ten. Gierkę. No, bardzo długo. Z dobre półtora godziny chyba. Serio. Strasznie jakiś ten level był taki... Nie, nie ten... No nie wiem, jakiś dziwny. Ale czasami tak jest, że po prostu wchodzisz jak na jakiś level i no nie wiem, jakoś tak po prostu ciężko jest, żeby coś od razu jakoś złapać. Tu coś musi być. Mm.
Dobra, pomyślmy. Tu pewnie jakieś rondo będzie. Taki klasik. Wygląda, jakby tu miało być jakieś rondo. Teraz tak. Trójka musi zabrać, więc trójka jedzie normalnie tędy. Zgarnia to trójka na końcu, więc nas w ogóle nie obchodzi. Jedynka tu zdąży? Nie, tu wjedzie normalnie i tu pojedzie. Tu jest trochę gówno, tu jest trochę gówno, tu się zesra coś, tu się coś zesra, nie? No właśnie, żeby coś tu pobudować sensownego. Coś takiego? Tutaj coś takiego? No spoko, tylko tutaj nie mogę nic zrobić. Tu bym mógł zrobić na przykład tak. No ale wtedy tu nie mogę zrobić ronda i rondo by musiało być tutaj jakieś. Tam się otwiera, więc to jest w ogóle bez sensu wtedy. Więc tu i tak nie, nie ma co tego dawać. Tu jest źle, bo tu by musiała być jedynka pierwsza. Chyba żeby było tak. Ale nie, to i tak nic nie zmienia. Chociaż? Może? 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 Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. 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 Jak to się zrobiło? Jak to się zrobiło? Ja pieprzę, ty, to się zrobiło jakoś. Dobra. Starczy mi. Starczy mi. Ja, jeszcze trzy. Ej, dobra. Trzy to nie jest tak źle. Tutaj porobimy. Dwunastka, jedenastka, dwunastka i ostatnia. Dobra, gites. Jeszcze troszkę. Dobra, tyle było. Pozdrawiam. Pepolowe dla widza. Kc mocniutko i do zobaczenia w czwartek oczywiście. Elko.